Cześć, witam w swoim kanale. W tym filmie powiem Wam o najważniejszym nawożeniu, jakie należy wykonać teraz przy warzywach. Przy warzywach, ponieważ bardzo mocno padało. U mnie padało praktycznie dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem godzin. Razem spadło przez tą, y, z, między niedzielą a poniedziałkiem około stu dziesięciu do stu dwudziestu litrów wody na metr kwadratowy. <clears throat> I musimy nawozić nasze warzywa. Dlaczego musimy nawozić nasze warzywa? Po prostu. Osoby, które oglądają mój kanał, wiedzą, że najłatwiej jest to wypro-, wytłumaczyć na zasadzie pomidorów. Jeżeli przenawozimy pomidory, bardzo często Wam mówię, że należy je przelać i wypłukać wszystkie składniki pokarmowe, mineralne, nawóz, który dostarczyliśmy głębiej, tak żeby roślina nie była przenawożona. I dokładnie to samo stało się teraz. Po tak dużej ilości wody, przyjmijmy, że ta skrzynia ma, to jest osiemdziesiąt na sto dwadzieścia i tutaj mamy około metra kwadratowego. Dokładnie to jest zero zero dziewięćdziesiąt sześć metra. I na taką małą powierzchnię spadło sto litrów wody. Te wszystkie składniki mineralne zostały wypłukane w dół podłoża, zostały wypłukane do ziemi i teraz te warzywa rosną w jałowej, w jałowym podwo-, podłożu. Musimy praktycznie całą, całą glebę, strukturę gleby, że tak powiem, odtworzyć. Wiadomo, nie jest wypłukane wszystko, ale to, co my dostarczyliśmy warzywom, jest w bardzo okrojonej, bardzo okrojonej ilości. No i musimy zadbać o to, żeby te nasze warzywa jak najlepiej rosły. Ja będę nawoził <coughs> gnojówką, którą wykonałem z liści pomidora. Z liści pomidora, przez wielu uważaną za bardzo zły nawóz. Niemniej jednak jest tutaj bardzo dużo potasu, bardzo dużo fosforu, żelaza, trochę azotu, więc wszystkich minerałów, które teraz warzywa pod-, potrzebują. Co możemy tą, tą gnojówką podlewać? Ogórki gruntowe, selery, pory, cukinie, buraki ćwikłowe, fasolkę, groch, jarmuże i wiele innych, y, warzyw. Tą gnojówką nie podlewajcie pomidorów, papryk, ponieważ to jest ta sama rodzina i możecie przenieść choroby z pomidorów, jeżeli robiliście gnojówkę nieuważnie, bo do gnojówki należy wybierać liście wyłącznie zdrowe, ale Nie podlewajcie pomidorów, nie podlewajcie papryk, bo to jest ta sama grupa rodzin, grupa warzyw. Do samego nawożenia jeszcze Wam pokażę, że nawożę o poranku. Jeszcze jest na liściach rosa, na cukinii. Tak. I nawozimy, nie polewamy po roślinie. Nie polewamy po roślinie, nie polewamy po warzywach. Nie chcemy uszkodzić po prostu gnojówką roślin, a chcemy im dostarczyć składników pokarmowych, które są im teraz bardzo potrzebne. Jak widzicie, ja rozlewam tą gnojówkę na oko. Tak, gdy widzę, że w jednym miejscu już nie wsiąka, podlewam dalej. Wam również polecam wykonanie tego nawozu, szczególnie jeżeli macie problem z ogórkami, tak jak ja mam w tym roku, one mi bardzo słabo rosną, więc ogórki potrzebują ewidentnie nawozu. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Ja nawożę resztę warzyw. Trochę ich jest. Spójrzcie, selery też już ładnie rosną, trzeba je nawozić. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Zachęcam do subskrypcji, do komentowania i do oglądania innych filmów. Na razie, cześć.